A tutaj w latach 90. w tym budynku, w tych barakach, przy wejściu na plażę, to było tak zwane wejście rawarowskie, bo ono wychodziło na wprost OSW RAWAR, który obecnie nazywa się Gryf 2. Tutaj w tych budynkach był radiowęzeł plażowy. Siedział sobie pan z mikrofonem, to były takie słupy. O, już tych słupów nie ma, widzę. Nie ma już słupów z głośnikami. Były słupy z takimi tubowymi głośnikami z Tonsilu. <laughs> Tak, z Tonsilu, z Wrześni. I tutaj jeszcze jak byłem kilka lat temu z moją żoną Olgą, to jeszcze te słupy były. Jeszcze tam sobie na tych słupach suszyliśmy ciuchy. Ale już słupów nie ma. Pytanie, kiedy to rozbiorą. Oczywiście to było wtedy inaczej pomalowane, w takie pomarańczowo-niebieskie, jak pamiętam, barwy. Tu na dole była wypożyczalnia kajaków, rowerków wodnych. To było wszystko w lecie, w okresie wakacyjnym. Te żółte bojki, o takich wtedy jeszcze nikt nie słyszał. Były zwykłe, rurowe, takie czerwone i żółte, łańcuchem uwiązane betonem do dna Bałtyku. Do żółtych można było pływać tym, co nie umieją pływać, bawić się rowerkami, a do czerwonej boi można było dopływać tym, którzy pływać umieją. Ratownik tego skrupulatnie pilnował z gwizdkiem w kapoku, w takiej kamizelce to się wtedy nazywało. Tak to wyglądało w latach 90., jak przyjeżdżałem tu z rodzicami właśnie do OSW RAWAR jako dziecko, potem jako nastolatek. Może kogoś ciekawi, co taki radiowęzeł robił na plaży. Spełniał przeróżne zastosowania. Na przykład jak komuś zginęły klucze, to pan ogłaszał. Pan miał bardzo duże poczucie humoru. Już nie pamiętam tych jego żartów, ale zawsze z żartem mówił, że się jakieś dziecko zgubiło, że czeka u ratownika w wieży tej i tej, bo były takie wieże tutaj na plaży. Blisko linii brzegowej były takie wieże ratownicze, pomarańczowe. Jako dziecko tam wchodziłem. Chciałem powiedzieć, próbowałem wejść. No na początku próbowałem, ale potem już wchodziłem, bo drabinka zaczynała się od mojej brody. Ratownik musiał się trochę podciągnąć i dopiero wchodził. Dla niego to był pryszcz, no ale dla dziecka to nie było takie łatwe. Ale dotąd próbowałem, aż wszedłem na wieżę oczywiście. Mama mnie szybko stamtąd ściągnęła.
No, ale wracając do pana z radiowęzła, to pan bardzo z wielkim takim poczuciem humoru zapowiadał różne komunikaty, że nie można się kąpać, że można się kąpać, że do tej boi ci, do tej boi tamci. Temperatura wody taka, prędkość wiatru taka. Zresztą parametry wody danego dnia były wypisane na takiej tablicy tam przy wejściu na plażę. Była taka czarna tablica i kredą, tak jak kiedyś w szkole było napisane prędkość wiatru, to i jaka była flaga wywieszona. Flaga oczywiście biała była dozwolona kąpiel, czerwona kąpiel zabroniona. I zawsze jako dzieciak wylatywałem przed szereg. Jak szliśmy z mamą i czasem z siostrą i z tatą z leżakami, wylatywałem, czy jest biała czy czerwona. Jak biała, to po prostu dostawałem energii atomowej. Jak czerwona, to w płacz. Nawet jako nastolatek płakałem, jak była czerwona flaga i nie można się było kąpać. Co robić na plaży, w Kołobrzegu, jak nie można się kąpać? Obecnie to wejście numer 16, kiedyś się to inaczej nazywało. Tutaj już są wydmy i wzdłuż tego płotka, którego kiedyś nie był jakiś płotek, był, ale był niższy chyba. Bo jak się chciało siku, to zawsze można było przeskoczyć ten płotek i się załatwić na wydmach. Oczywiście było to niedozwolone. Natomiast tu wzdłuż biegły słupy z głośnikami tubowymi, takimi strasznie mi się te głośniki podobały, były takie bardzo duże. I przez te głośniki było doskonale słychać to, co pan tutaj przez mikrofon i przez wzmacniacze radiowęzłowe później sygnał był wzmacniany i przez te głośniki było aż tam do molo słychać wszystko. Tutaj jest wyjście już na promenadę, nazwijmy to, i tutaj obecnie jest taki barek. Kiedyś to białe, kiedyś to był tak zwany bar Kotwica. Nie chcę tam filmować za bardzo, ale kiedyś to był bar Kotwica. Tutaj są ławki, na których zawsze się siadało i się otrzepywało nogi z piasku, żeby założyć buty i już pójść jak gdyby do ośrodka z kulturą. Tu mamy zejście. Tutaj, gdzie pokazuję nogą, są schody. Tych schodów jest za 6-7 szczebli, ale zawalone piaskiem, jak widać. Tutaj też są schody i zjazd dla wózków dziecięcych. Wszystko, jak widzicie, morze naniosło tyle piasku. A tu jest ze 2 metry różnicy poziomu kiedyś było. Zresztą zobaczcie, jak barierka idzie w dół i wchodzi prosto w piach. To jest taka właśnie ta, nazwijmy to, mała promenada.
I w lewo będziemy mieli zejście prosto na OSW Rawar. A ta tablica czarna, gdzie było kredą napisane, było gdzieś mniej więcej tutaj wisiała przy wejściu na plażę, na tym parkanie. Tu się schodziło prosto przez park i wychodziło się do OSW Rawar. A to białe to jest współczesny jakaś knajpka, ale tam była kiedyś kotwica. Jakby ktoś miał zdjęcia z tej kotwicy z lat 90., chętnie bym zobaczył, bo mam ją tylko w pamięci. Nigdzie nie znalazłem zdjęć z tego baru Kotwica. On był taką blachą obity, mniej więcej tej wysokości, obity blachą i był w kolorze, bym powiedział, granatowym, takim morskim. I ta mała promenada ciągnie się aż do Bałtyku, do ośrodka Bałtyk oczywiście, hotelu Bałtyk i aż do molo, do portu. Idziemy tą ścieżką przez park, żeby wyjść przy OSW Rawar. Kiedyś ta nawierzchnia była ze zwykłych płyt betonowych, takich chodnikowych. Teraz jest jakaś kostka, tutaj ładniejsza kostka po bokach, współcześnie. Tutaj wychodzimy już do głównej promenady i tu na rogu jest jakaś smażalnia, to już są współczesne czasy z tego roku. Zawsze tu coś jest, ale kiedyś tutaj nic nie było. Ten żółty budynek to już jest budynek OSW Rawar. Tutaj podjeżdżały autokary, trzy, z tego co pamiętam, z Warszawy, które przywiozły kuracjuszy, pracowników Rawaru z rodzinami i dziećmi, a zabierały tych, którzy już 2 tygodnie się tutaj wysmażyli na słońcu. A po drugiej stronie ośrodki takie Mewa bodajże, sanatoryjno-wypoczynkowe też, ale to były chyba też takie dla dzieci, jakieś uzdrowiskowe, takie rehabilitacyjne ośrodki, nie pamiętam już dokładnie. To jest Mewa 4, ale tych ośrodków było kilka. Dawny OSW Rawar. OSW to znaczy Ośrodek Sanatoryjno-Wypoczynkowy Rawar. A tam z tyłu były śmietniki i plac zabaw dla dzieci. Tutaj w sąsiedztwie Rawaru był taki skwer, oczywiście teraz jest już jakiś budynek. Ten budynek powstał niedawno, powiedział, że w 2004 roku, jak tu byłem. Natomiast kiedyś tutaj był taki skwer zielony i przyjeżdżał taki samochód, wędzarnia i były przepyszne kabanosy. No były też inne wędliny, ale ja te kabanosy jakoś zapamiętałem specjalnie. No i tu już jesteśmy na promenadzie i charakterystyczne długie ławki z ekstra wyprofilowanym stylem, gdzie siedzi się po prostu komfortowo. To tak zwany współczesny Facebook dla starszych osób. Jak jest pogoda oczywiście. Te ławki są wszystkie zajęte, jak jest pogoda. Nawet jednego miejsca nie ma.
Tutaj wzdłuż promenady liczne budy. Tutaj takie duże tureckie, ale to kiedyś tego w ogóle nie było. To było puste miejsce, pusty plac, zielony parking dla samochodów. Tutaj dochodzimy już do budynku Reymonta, do miejsca bazirowania. Tu na dole mamy restaurację, knajpy, ale w latach 90. tego nie było. Tam dalej w tle Kielczanka, dalej chyba Muszelka i tak dalej. To był jakiś też OSW, ale nie pamiętam jaki. No to tyle wycieczki po Kołobrzegu. Jedziemy już do mieszkania. Windą Otis. Otis Line. Otis 2000. A tu Otis Line. Jakby ktoś nie wiedział, dlaczego winda nazywa się Otis. Otóż dlatego, że Otis z mitologii on chciał się dostać na Olimp, z tego co pamiętam, i stawiał skałę, skałę na skałę stawiał, żeby się do góry dostać do Zeusa na Olimp. Sobie wyobrażacie? Skałę na skałę i tak się dostać w górę. Dlatego w górę jedziemy i dlatego Otis.